Dzień dobry. Dzisiaj wtorek. Nieładnie jest jeść na filmie, ale dzisiaj mam dziewięć kilometrów luźnego biegu. Wchodzi kawka. Dino nas obserwuje. I
Obserwuje?
tak, Michałku, Dino nas obserwuje. Wiesz, gdzie ja dzisiaj idę? Idę biegać.
Znowu? Znowu tata?
No znowu, no, ojciec ciągle biega, co zrobisz? Dziś zauważyłem, że trójka, standardowa moja dziureczka, zaczyna być luźna. Czwórka, odważnie! Ja już po praktycznie trening bez historii. Młody już śpi, więc jestem cichutko. pięć zero siedem, biegłem w Nike'ach Pegasusach. Biegło się luźno po miasteczku, trochę przewyższeń, trochę wiatru. Zwykły, standardowy, luźny trening. Ale wiecie, co jest najważniejsze? Konsekwencja. Jestem w galerii Felicity, ponieważ dzisiaj mam bardzo napięty grafik. Miałem pracować z domu. Do roboty nie dojadę, bo to jest dwadzieścia parę minut z domu, a nie chce mi się teraz tam jechać. Potem bym musiał tu z powrotem wracać po żonę. Potem logistycznie muszę jechać do babci. Także muszę pracować w tych okolicach. No i stwierdziłem, że Felicity zostały mi cztery godziny pracy. E, a dlaczego? Dlatego, że wyłączyli mi prąd całkowicie w domu. Stwierdzili, że poprzez to, że remontują ulicę Drewnianą, to dziś od ósmej do szesnastej i jutro od ósmej do szesnastej nie mają w ogóle prądu w domu. Także tyle, co mogłem popracować, to popracowałem na bateriach. Baterie się skończyły. Przyjechałem do miejsca, gdzie pracuje moja żona. No i tutaj w takich oto warunkach polowych będę dokończał swoją pracę, podładuję wszystkie sprzęty. Mam ze sobą drugi plecak, w którym to mam calutki sprzęt do biegania ze wszystkimi rzeczami, które tam mam przygotowane, czyli wiecie, przede wszystkim zobaczcie na to. Dziś, tak, to jest pierwsze bieganie od Adamowa, od zawodów w tych butach. Dlaczego? Dlatego, że dzisiaj jest The Big Bad Wolf. To jest taka nazwa na trening, który jest jednym z takich mocnych skurw. trzy razy trzy kilometry w tempie półmaratońskim. Jeszcze na długich przerwach, bo jeszcze na czterominutowych przerwach, ale to jest trening, jakbym miał go wam porównać, no to robiłem taki trening przed dyszką w tamtym roku.
I biegałem to wtedy trzy razy po cztery dziesięć na trzyminutowych przerwach i trzeciego powtórzenia nie zrobiłem. Rozbiłem to na dwa kilometry plus minuta przerwy plus kilometr, bo ten trening jest naprawdę, naprawdę sk- Na pewno nic w trakcie treningu wam nie nagram, bo jest to zbyt trudny trening, ale postaram się z-, nagrać pełne podsumowanie tego treningu. Kończę, siadam do pracy i do zobaczenia już przed samym startem treningu. Dziś taka zabawa. The Big Bad Wolf. trzy kilometry luzu, trzy razy trzy kilometry po około cztery zero dwa do cztery zero pięć. Następnie na czterominutowych przerwach i następnie wychłodzenie. Cały trening około godziny dziesięć, godziny dwanaście i piętnaście kilometrów w nogach. Jutro będę to regenerował, a zobaczymy jak pójdzie. Zdam wam relację już po biegu. No i ja po Big Bad Wolfie. Au! <laughs> Au! Kurna. No jak na ten moment przygotowań, czyli jeszcze półtora miesiąca ponad, to jestem zadowolony, bo go wykonałem. Powiedzmy, że wykonałem go na dziewięćdziesiąt pięć procent, bo pierwszy, pierwszy interwał pobiegłem jakieś chyba cztery zero dwa, czyli praktycznie idealnie. Drugi interwał pobiegłem za szybko, pobiegłem trzy pięćdziesiąt pięć, co mnie mocno zdezelowało, więc zrobiłem tak, że tą czterominutową przerwę, jak tylko skończyłem drugi interwał, to dwie minuty sobie przeszedłem marszem i trzecią, trzeci interwał postanowiłem biec na wyczucie, w ogóle nie patrząc na zegarek. I na mniej więcej po dwóch kilometrach spojrzałem i miałem tempo cztery zero cztery, więc wiedziałem, że jest zajebiście, bo myślałem, że biegnę sporo wolniej, dużo wiało, byłem naprawdę zmęczony i ten trzeci interwał był naprawdę mega ciężki, ale to było właśnie to, co chciałem zrobić, to było to, co będę czuł na osiemnastym kilometrze. Jestem mega zadowolony, trzy razy trzy kilometry, łącznie wyszło ponad piętnaście kilometrów, wszystko na średnim tempie około cztery trzydzieści, gdzie jeszcze raz podchodziłem dwie minuty i potem jeszcze po tych trzech interwałach też marszem zrobiłem gdzieś około półtorej minuty. No to, no to wow. Także teraz ważne, żeby zregenerować, odpocząć, dobrze zjeść, wykąpać się jutro. Jutro nie ma treningu, ciało musi dojść do siebie. osiemdziesiąt pięć minut. Nadal podtrzymuję, że w tych okolicach będę się kręcił. Zwłaszcza jak będzie grupa, jest pacemaker, także będzie biegło się trochę szybciej, trochę lżej. Myślę, że będzie dobrze. A co z tego wyjdzie? Zobaczymy w Warszawie. No siemanko. Piątek, trzeciego luty. Powiem wam, że chyba, jeżeli to prawda, jeżeli jestem już zdrowy, to przeżyłem najgłupszą i najkrótszą chorobę swojego życia, ponieważ u mnie w domu młody choruje od początku tygodnia, siedzi, siedzi u babci albo siedzi teraz dzisiaj z nami na przykład. E, moją żonę wczoraj złapało i po prostu dreszcze, gorączka, dwa, trzy dni.
Dzisiaj już jest trochę lepiej. No i wczoraj koło godziny dwudziestej drugiej kładę się spać i nagle czuję, że się zaczynam pocić. Zaczynam mnie skręcać w brzuchu. Poty. Zmieniałem dwa razy koszulkę, spałem co godzinę, wstawałem, budziłem się, zaczęło mnie skręcać tak, że prawie żygałem, ale się nie zżygałem. Dodatkowo miałem problemy z błędnikiem, w sensie kręciło mi się strasznie w głowie. Bolał mnie brzuch i miałem zatkane zatoki. I powiem wam, że wstałem rano i jest okej. Ale tak nie to, że jest okej, jak wiecie, czasami się wstaje na, w chorobie i mówi się, kurde, no jeszcze mnie boli, coś tam. Tylko po prostu wstałem i jest całkowicie okej, mogę teraz iść biegać. Oczywiście dzisiaj odpuszczam bieganie absolutnie, ale pff, what the fuck, jeszcze nigdy tak nie miałem. Mam po prostu, no nie mam już nic w zatokach. Nie boli mnie głowa, nie boli mnie brzuch. Strzelam, przynajmniej tak mi się wydaje, że mogło to być jakieś zatrucie pokarmowe. I po prostu mnie przetyrało przez noc, miałem pewnie gorączkę, miałem pewnie jakieś poty. Wypociłem wszystko w nocy, wziąłem dwa gripeksy i dzisiaj jest git. It's a new day, it's a new world. Kolejny piękny dzień. Ja będę biegał dokładnie tak, ale nie tu, tylko znowu na bieżni mechanicznej. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Tak się żyje na tej wsi. <clears throat> Niestety, no warunki do biegania to raczej nie są. Tak jak wam mówiłem ostatnio, przetyrała mnie strasznie, strasznie mnie przetyrała ta noc. Zresztą widać po mnie, muszę się w ogóle ogolić i obciąć, bo wyglądam jak stary dziad. W każdym razie jadę na siłownię dzisiaj, będę biegał na bieżni. Dzisiaj teoretycznie miałem mieć do zrobienia osiem kilometrów, potem osiem rytmów po dwadzieścia sekund i dwa kilometry do biegania, żeby zrobić łączny kilometraż dwanaście trzynaście kilometrów. Czego nie zrobię, bo na bieżni mechanicznej chyba bym się zajechał po prostu psychicznie. Ale jako, że tak, wczoraj nie biegałem, a miałem mieć dziewięć kilometrów, tak naprawdę nie biegałem od tego ciężkiego treningu w środę, czyli miałem czwartek, piątek wolny. Dzisiaj czuję nogi bardzo, bardzo luźne, ale nie wiem, czy ta, powiedzmy, przelotna choroba, dzisiaj rano jak wstałem też takie gardło miałem trochę zajechane, u mnie wszyscy w domu chorzy, więc nie wiem, jak będzie wydolnościowo. Jeżeli wydolnościowo będzie dobrze, to dzisiaj porobię sobie kilometrówki, bo strasznie lubię ten trening i wydaje mi się, że to będzie naprawdę fajny bodziec, gdzie na bieżni będą to oczywiście troszkę szybsze interwały niż normalnie, czyli będę biegł kilometr w tempie trzy pięćdziesiąt na kilometr, czyli to jest piętnaście i pół kilometra na godzinę i po tym kilometrze nie ma odpoczynku w marszu, tylko od razu wchodzę na kilometr w tempie mojego biegu, który będę biegł Wings for Life, czyli cztery trzydzieści na kilometr, czyli to jest trzynaście i pół kilometra chyba. Więc piętnaście i pół na trzynaście i pół i spróbuję zrobić tych powtórzeń, ile mi się uda. Zobaczymy, postaram się coś nagrać jeszcze z bieżni, także do zobaczyska.
No gdzie wszyscy są? Do wyboru, do koloru. No, także tak jak mówiłem, zacznę od trzech kilometrów rozgrzewki, a potem włączę kamerkę na interwały i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Okej. Śladów po chorobie nie ma żadnych. Zobaczcie, nawet się zbytnio nie grzeje. sto pięćdziesiąt po trzech kilometrach na pięć zero. Także wykonam sobie plan A. Zrobię osiem kilometrów biegu zmiennego, piętnaście i pół na trzynaście i pół. Dwa interwały zrobię tutaj, czyli zrobię cztery kilometry. Następnie minutę poświęcę na to, żeby przesunąć kamerę tam i zrobię kolejne cztery kilometry, czyli to będzie dwa razy cztery kilometry biegu zmiennego z minutową przerwą. Lecimy z interwałem. osiem procent baterii. Zaraz wszystko pewnie padnie, ale trening w całości idealnie zrobiony. Ale elegancko wszedł ten trening. Hu, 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 hu. Chyba idzie level up. Nie chcę zapeszać, zobaczymy jutrzejszy trening, ale dzisiaj to był ogień, to był naprawdę ogień. No cóż wam mogę powiedzieć? Ten plan nie ma wiele wspólnego z rzeczywistością obecnie, ale plan treningowy powinien być elastyczny. Zdjąłem go dlatego, że będę go przepisywał. Zostało siedem tygodni, czyli okres B P S-u. No i w tym wypadku już powinienem to realizować bardzo, bardzo skrupulatnie. Tak jak wam mówiłem, dużo się pozmieniało. Będę miał wyjazd w firmie, będę miał usunięte baseny z piątku przerzucone na poniedziałek. O tym wszystkim i o tym, jak ten plan się zmieni, opowiem wam już w następnym odcinku. A teraz no, dopowiem tylko jedną rzecz, która mogę powiedzieć, że no, <clears throat> jest troszeczkę smutna, ale zobaczcie, jaka jest piękna pogoda. Niestety, nie wykonałem wczoraj długiego wybiegania z jednej prostej przyczyny. Po prostu gardło mnie tak rozwaliło, Wręcz połknąłem gulę, jak to się mówi, czyli po prostu jak przełykałem ślinę, to czułem, jakbym miał taką piłkę w gardle. No i wolałem tego nie pogarszać. Czuję się świetnie już od dwóch dni, naprawdę nawet ta sobota pokazała, że jakościowo, no to to jest, no, to, no jest super. Trening wyszedł bardzo fajnie. No i przede wszystkim muszę uspokoić trochę te, te treningi, muszę podchodzić do tego bardzo rozsądnie teraz, żeby się nie pochorować znowu i żeby móc wreszcie wykonywać tydzień po tygodniu konkretną robotę, a nie cały czas coś zmieniać ze względu na to, że tutaj jestem chory, tutaj musiałem coś zrobić, tutaj miałem jakieś zmiany w pracy. Po prostu, no, szalony, szalony był ten miesiąc, styczeń. Mam nadzieję, że od, od lutego będzie już fajnie. Tyle ode mnie, wbijajcie na Instagrama, tam jest to wszystko, to, o czym mówię wam teraz, na bieżąco przekazywane. Widzicie zdjęcia, widzicie moje właśnie chociażby samopoczucie, czy to dobre, czy to złe, na bieżąco w storkach możecie to oglądać, także wbijajcie. Do zobaczenia gdzieś na trasie i do następnego.